Siemano, tutaj Fryzjer sześćset, jesteśmy na pikselowym rozpierdolu. Jest ze mną Korix
Siema?
i Polakowo. E, dobra, no to założę sobie seta i co robimy w dzisiejszym odcinku? Aha, no może pokażemy bardziej bazę.
Ja, ja tam nie wiem.
Dobra, mamy już enchant na trzydziesty level.
No, możemy.
Dobra. Dwa ender chesty od ostatniego razu. O, zwierzaczki. Wszystkie już, bo, bo wczoraj sprowadzałem.
No.
E, tam kopalnia. Tu jest portal.
Dawajcie teraz największą zmianę. Najlepszą.
Portal.
Kurde. E, za portalem.
Ej, ludzie, a Zanmapa nie jest traktowana jako cheat, nie?
Czekaj. Co? Nie.
Zanmapa nie jest traktowana jako cheat.
E, nie, ale to trochę radar jest.
No właśnie, taki prawie.
A to ja to jest najwyżej później odinstaluję.
Bo ona wysz wyszukuje graczy, nie?
Dobra, cicho.
Nie. Tylko na mapie pokazuje ikonkę gracza, czy jest w pobliżu.
Aha, no to...
Ale ten pewnie teraz za, pewnie teraz za cicho mówię.
Nie, jest dobrze. E, dobra, czekajcie. Mamy ekspiarkę.
Ale wiem.
Wczoraj ją skończyłem. Muszę się pochwalić Robsonowi i reszcie. Czekajcie, patrzcie. Tu ekspiarka, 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 ekspiarka.
Tu ekspiar.
A ja znalazłem spawnery.
Ekspiarka. Chory ich znalazł spawnery, to stwierdziłem, nie idę spać. Wisi mi to, że nie będę rano wyspany. I będę, no...
Będę, no.
Aha, jeszcze na zewnątrz zrobiliśmy zamek.
No, na zewnątrz zamek, ale to pokażę dopiero za chwilę.
A to później.
Nie wiem, czego nie pokazywałem w zeszłym odcinku. To tak, tu, tutaj sobie stoimy.
Ale ja tego nie pokażę tych tabliczek, bo tam są błędy.
Cicho. Nieważne, to nie są moje tabliczki. E, dobra.
E, dobra.
Ja tam na dół zejdę.
E, tutaj one się respią, fajnie, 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 wszystko jest. I tutaj nagle e, możesz przychodzić i je bijesz.
Zginę teraz.
Nie marnuj strzału, bo musimy to na nich mieć. E, dobra, no i tutaj sobie tak nabijasz level.
Właśnie.
Tak.
Ja mam tego trzy staki.
Yy, ja też mam dosyć dużo.
Ja mam dwie. <laughs> No nie, nie przy sobie, ale mam. E, Okej, wszystko co takie potworkowe dawajcie tutaj, bo to jest w sumie na górze nam jakiś śmietnik.
Potworka to wiem.
Chyba że tu ogólnie robimy jakiś magazyn.
Nie, magazyn
Nie, magazyn nie.
Nie, no za, za, za daleko.
nie.
No.
No w sumie trochę daleko, a jeszcze przyjdą i nam
Wbijajcie na F-homa.
Jeszcze przyjdą nam
ekspiarkę rozwalą. Dobra. Ho.
Ej, poważnie, ja tę za mapę muszę in- odinstalować.
E, dobra, idziemy pokazać.
Z zewnątrz.
No, tu jest nasz zameczek. Taka zajebista bramka.
Czekajcie, oświetlę.
Okej,
Od małej bramy.
okay, jeszcze tutaj ogarnę.
Puściłem Fabstera, bo go lubię. E, tak, mamy... Dobra, mniej więcej tak to będzie wyglądać, tak to wygląda e, z, z tego.
Muszę się pochwalić moim mechanizmem.
Nie, ej, odsuńcie się ode mnie wszyscy! Ej, dostałem ostatnio jakieś upomnienie od tego. Od YouTube'a.
Kogo?
Bo miałem ze stron trzecich e, tego filmik.
Czemu?
Help me!
Help me!
Co miałeś?
E, muzykę.
Aha.
Hej, ja na odcinku zdechnę, naprawdę.
No.
Cześć, zamknij od razu jak wejdę.
Czekaj. Fuck! Ej, nie!
<laughs>
Prawie mnie zabiłeś! Ja próbowałem dzisiaj zabijać te moby. O, patrz. Fuck. No. Patrz.
Ej, tutaj w środku ogólnie mieliśmy magazyn zrobić.
Nie.
No dobra, ale patrz to. Mamy slimy, slimebole.
Nie spamcie tak w to, bo mi F P S-y spadają.
<laughs> Okej.
No poważnie.
Ja, o Boże.
Teraz już wiem, jaki dać tytuł filmiku.
F P S-y mi spadają. No nie, poważnie.
Ja sobie ustawiłem sześćdziesiąt ograniczenie.
Mam, mam, mam czterdzieści, a za chwilę mam dziewiętnaście.
Ej, dobra, chodźcie tutaj jeszcze ich powybijamy. Wiecie, że
Jak ja
Wiecie, że
zdradziliśmy, gdzie jest baza.
miecza nie mam.
zdradziliśmy, gdzie jest baza.
Ja, ja
Ja mam bazę.
Mamy bazę.
człowieku poważnie miecza nie mam.
Dobra, ja ci zaraz dam.
Mi się skończył na ekspertce.
To co, tylko ja mam diaksowe miecze?
Ja mam dex miecz.
Okej.
Tylko że próbuję go enchantnąć na trzydziesty level, a nie dwudziesty dziewiąty i dedłem.
Boże znowu. Bo wczoraj jeszcze nie było ekspiarki, no a stwierdziłem, że męczycie mnie o to już chyba parę godzin mnie męczy męczyliście. Stwierdziłem, idźcie ode mnie i...
Stwierdziłem, idźcie ode mnie.
No. I zrobiłem ekspiarkę. Teraz brawa pod...
Czy ja sobie tutaj przerzucę um, Slimeballa?
W ogóle po co są slimebale poza lepkimi tokami?
Nie wiem. Nie wiem. Przydają się zawsze do moich mechanizmów.
Dla szpanu.
Dla szpanu oni mają dokładnie chyba tyle samo.
Ej, u kogo jest echo?
Yy, u tego. Polakowo.
E, nie, ja mam na przycisk.
No, u mnie nie może być. Bo ja mam słuchawki, więc u mnie to na pewno.
Słuchawki, więc u mnie to na pewno.
Korix.
Ja też mam słuchawki.
Ale ja słyszę siebie w tym twoim echo, więc to jest teraz od Korixa. Korix, bo ciebie nie słychać w echu, a to jest tak, że jak kogoś nie słychać w echu, to jest od niego.
A ja siebie słyszę w echu.
Aha, a ja ciebie nie słyszę. A siebie...
A ciebie też nie słyszę ja.
O, teraz siebie już też nie słyszę. E, dobra, co robię? Czekajcie, dobra. Mm.
Wiecie co? Ja muszę sobie jakiś porządny mikrofon kupić na razie.
Marny enchant mi wchodzi.
Ja... Czekajcie tylko.
Ja?
Kurde, dobra, robimy stopa tylko. Mano tutaj fry...
Oj tam, oj tam.
Już wróciliśmy, musiałem wypuścić psa.
Aha, ale wiesz, że tak nie nagrywam.
Ty wróciłeś.
Ty wróciłeś. E, wyłącz się te echo.
E, no okej. A nie znasz się. Kuj.
<laughs>
A nie znasz się, dobra. Już wróciliśmy, musiałem wypuścić psa.
Nie, no po prostu tam, tam będzie ten ogólnie e, zero spadków F P S-ów, w ogóle będzie się super oglądać live'y co minutkę.
E, wyłącz się te echo. E, nie wchodźcie na ten właśnie podany link.
Co minutkę.
No chyba, że chcecie hejtować, no to pozwalam. Bo jak nie, to to zamarzę. No.
Już idę. Czekaj. No, polakowo.
Tak, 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 tak. E, live'y, których nie będzie, bo będzie czarny ekran. Otwórzcie mi bramę, bo rozwalę, bo ją rozwalę.
No.
<laughs> Ale nie, wyspa jest zajebista.
<laughs> Ej, coś ty zrobił!
Można pójść na wodzie się budowali.
<laughs> Zlagował.
Ej, po...
Z, z, zlagowałeś mechanizm.
Jaki frajer? Ej, Polakowo. Podejdź do bramy. <laughs> Podejdź. Zbugowałeś.
Kurde, nie mogę ci bić. Nie wiem się przyzwyczaić. W sumie dobrze, bo już by zginął z trzy razy z mojej ręki.
Gnoili.
Szes- szesnaście razy.
No szkoda.
Dużo.
Ja też nie. E, dobra, czekajcie. Hajsu by co chwilę gnął, przecież wszyscy by go gnoili.
Jezu, co ja robię? Enchantuję siekierę.
<laughs> Ej,
A oni nie mają.
Ej, i tak teraz przynudzamy, ja nie wiem, czy nie skończyć nagrywać.
nie, ale ile on już razy w, w sumie teraz gnął, kurde, na tej kopalni?
Nie, to jest serio.
Nie przy... Nie przy... Nie, dobra.
E, nie wiem.
Nie, dobra.
No dobra, cicho.
Idziemy im robić na złość
Ej, budujemy coś?
Robimy.
ekspiarka, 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 je.
To możemy.
Ej, robię im na złość ekspiarka, oni nie mają.
To czekajcie, to możemy... A i może jakiś taki daszek ten nad tym wszystkim.
Nie, to jest serio. No dobra, ci.
Ej, bo hajsu wczoraj nam wbił przez, przez góry.
Co robimy?
Górę.
Eee, ja nie mam chyba stone
Górę.
Ale, spa ale spadł i się zabił przez to.
slabów, a tego się fajnie im buduje.
No.
No w sumie przydałby się, bo...
Kto chce... Ej, mogę zlagować Polakowo kompa? Tego? Tego?
Zamknij się.
No, zacznę rzucać w postach jajkami, nie?
I to za debil! Dobra, robimy stone slaby.
Jak?
Ta, dawaj. Nie, wiesz jak to zrobić? E, wszędzie wyrzucaj cobblestone, dirt i takie rzeczy i on mu to zlaguje i patrz.
Raz, walcz to nie wróci mi parę śmieci. Ops!
E, bo cię tepnę, jak tutaj nie przyjdziesz
A to musisz to... To musisz tak, tak, nie?
Ej, będziecie to sprzątać.
Rzucaj mu wszystkim, czym się da.
A nie, teraz budujemy ten daszek taki, taki duży.
No co za debil! Chodź tu.
Bo hajs wczoraj to próbował wbić.
Stój przy tym po prostu. No nie zbieraj tego, idioto.
Kurczę, ja zablokowałem w sześćdziesięciu F P S-ach.
Dobra, e, ja przepalam... Kur, co to jest?
Hmm.
E, ja potrzebuję dużo tego. Stone'a. O, tu jest, tu jest stone! Jest, mam stone'a, uratowaliście mnie. Dobra.
Kurde, ten Fraps.
Włączyłbym flya teraz, ale tak
Jeszcze.
Jasne.
Dobra, mamy dużo stone slabów,
<laughs>
pada, bo wszyscy...
ja idę robić e, te.
No ja, ja puszczam.
<laughs> Ale ja nic nie robię.
Idę sobie budować. Włączyłbym flya teraz, ale tak... Nie wypada, bo wszyscy... No ja, ja puszczam flya tylko jak ktoś potrzebuje. Weź nie spamuj, bo ci bana dam, no! Serio, ej, ale... Jak ktoś chce... Oni wczoraj też zresztą, jak się by do, teraz doczepili, e, to bym mógł się do nich doczepić. Wczoraj mnie prosił e, ten bezimienny.
Nie, ja, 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 mam, ja nie muszę z userem, ja sobie ustawiłem.
To, to mu dałem.
No.
O, dobra, może być.
W ustawieniach kanału.
Chociaż nie, źle to napisałeś, bo jeszcze musi być user.
No dobra, ogar, bo dam bana, no. Serio? Ale też tak muszę zrobić. A, tam jest taka opcja, zapomniałem, ale mi się tego nie chciało zmieniać. Dobra, taki daszek taki idzie w górę i potem w dół. Dobra, e, jak on używał wczoraj flya, to ja sobie jumpa użyję raz.
Ej, dobra, nie, ale musimy coś robić, bo przynudzamy. Ja zbiorę teraz tę trzcinę. Ja nie dodam przyspieszeń, bo jestem taki mega koks.
Kuźwa, nie. No, ja buduję, a wy? Znaczy, ja tutaj dam przyspieszenie.
Za chwilę, ja za chwilę wbiję, nara.
I mnie to nie obchodzi.
Jaki no, Jezu.
Ta. Nie, dobra, nie dam przyspieszenia, bo mi się nie chce.
O Boże.
Jestem zbyt leniwy, żeby to montować tak. No, a tak to przynajmniej se...
Cicho bądź.
Ej, weź, no jaki nob.
<laughs> Który by musiał słuchać jak mój dziadek. <laughs>
Co za debil.
Ej,
Zamknij się.
On tak zawsze robi, ale on tak cały czas
nie, ja to, ja to potem wytnę.
Wszyscy pozdrawiamy dziadka Mateusza.
robi. Wygram. E, ja zaraz wyję, nie przyjdzie.
<laughs> Polakowo.
E, jakby to, jakby co, to mój brat. <laughs>
To znaczy on się chyba nie nazywa Boguś, nie?
No i co z tego? Bubuś.
Boguś.
Ej, nie, ja to, ja to potem wytnę.
To jest Mikołaj. Ale ja, ale to jest Bubuś.
To jest ulizaniec.
O, to znaczy on się chyba nie nazywa Boguś.
Puśćcie mi tu miejsce.
Ja kończę odcinek, bo w ogóle i tak nic nie robimy.
Aha, to, ale to fajnie wygląda. Robimy dach.
To róbcie.
Właśnie robimy dach.
Zro, zro, zrobię od razu drugi odcinek, kurde.
Santa Claus.
O nazwie Timelapse, kurde.
Wiecie, robimy filmik.
Będzie
Ej, dobra,
Nie.
team
pomóżcie mi, bo mi się
Robimy odcinek
timelapse.
nie chce.
moje F P S-y.
Cicho.
Ej, czekajcie. Gdzie mój kilof?
No właśnie, robimy dach.
Jest.
Zjadłem.
Wiecie, robimy filmik...
Ej, gdzie mój kilof? Bez jaj dawać go.
Nie. Robimy odcinek moje F P S-y.
Ale serio, ci go nie brałem.
A ja go zjadłem.
Masz na nagraniu.
On zniknął.
Nie wiem.
Ej, nie, mój kilof diamentowy, bez jaj.
Nie popatrz.
E, ale serio, jak ci go nie brałem.
Ej,
To masz na nagraniu.
Ale wcześniej musiał zniknąć.
e, zaraz będę, zaraz, za dosłownie kilka minutek.
Wal się.
Chcesz siekierka.
Okej.
Dzięki.
No serio ci go nikt nie brał. On nie może, a ja mam wszystko na nagraniu, że ci go nie brałem.
Gdzie jest mój kilof? Nieważne, walę to.
Okej.
Mimo że to był kilof Unbreaking dwa, ten tak sobie dać.
Okay. E, dobra, yy, przepalcie jeszcze Stone'a. Stone'a mi załatw, bo patrz, ile my już mamy dachu zrobionego.
No wiem przecież. Jezu, ale bym się śmi...
No wali.
Ale bym się śmiał, gdyby teraz hajsu wbił i spadł.
Ja ci go nie dam, bo się doczepię.
I zginął, o Boże.
Znowu. Wtedy na, ten god był na potrzebę filmu, więc nie, nawet nie chciałem szukać tych diaksów.
Ej nie, ale... Ale ten tak fajnie wygląda, tylko że to jakiś klocek wystaje, nie ma mojego kilo.
Miałem, miałem i szukać ich bazy.
Pewnie na nagraniu gdzieś go wyrzuciłem przypadkowo. Się założę, będzie śmiech.
Mielibyśmy dowody, że taki jest, jak, serio.
Gdzie? Ej, Polakowa jest na serwerze, zabić go.
E,
Czekaj.
E, dobra, ale popatrz się, co tutaj jest. E, tutaj się da trochę dirta na górze i posadzić drzewa. Żeby to jeszcze tak w miarę zamaskować. Nie możesz, nie idzie.
Czekaj, nie ma żadnego kilofu, no bez jaj.
Mm.
No nie!
Fuck, powiedziałem, że posadzimy drzewa, ta i teraz y, to podpadnie, że ten...
Daj mi. Na chwilę, kurde, mi trzeba kilof.
No.
Ważna sprawa. Zakopać Polakowo.
No, mam swój! Effective jeden!
O, zrobię sobie.
Nie?
W sumie.
E, jaka? No to nie.
Rób.
Jak w tak ważnej sprawie, to nie. Dobra, nie, nie chce mi się tego robić, a wy mnie zmuszacie znowu. To znaczy, nie zmuszajcie mnie, ale... Co najwyżej to ja mam takiego murzyna Polakowo.
Oby tego nie słyszał. <laughs> Murzynowo?
Chociażby gada, e, zro, zrobiłem zarys tego, gadam mu buduj i on budował zamek.
Hmm. Dobra, nie ma go.
Myślę, że tego nie słyszał. Bo tak teraz już mi nie będzie murzynował.
Zakopany. Ale ten tak będzie super, o Boże.
<laughs>
A przyjdzie taki hajs, nam to zepsuje za niedługo.
No to dobrze.
Dobra, to co ja mogę... Czekaj, bo ogórek nam chodził po tym.
Nie, nie zepsuje nam tego, bo no bo nie będziemy mieć jak...
Czego?
F home.
Chyba kurczę, czekaj. Mm. Już tylko zajdę po blok po węgla zajdę.
Właśnie, my, myśmy sobie nawet jeszcze nie dali tego, że wrogowie tam. F enemy. Enemy. Back. E, przetapiaj tego stone'a.
Czy ja idę po węgla?
No, cobblestone. Dobra, będzie coś jeszcze trzeba było zrobić.
To jest wełna? Ja myślałem, że to blok węgla, Jezu.
Idę sobie zaraz to zobaczyć na dół.
O Boże.
Jak to mniej więcej będzie wyglądać.
O Boże.
Znaczy, mamy chyba tam ze trzy cztery staki. Tak, mamy.
Z Lola? Też mam Lola.
Co za debil!
Ale jakoś mi ta gra znudziła. We... Weszłem, pograłem i...
Teraz chyba i tak za niedługo mi się jeszcze na, na kanale pojawi seria z Lola. Tak.
Czekaj sobie zobaczę, jak się dźwięk nagry.
Nie na początku, ja tak no, grałem, grałem. Na początku dobra, może jeszcze była fajna, ale potem takie coś jak się logowałem było nawet, że do piętnastu minut dochodziło.
Was coś boli chyba. O Boże, dźwięku nie nagrywałem.
No to sorry, ja to za taką grę dzięki.
O Boże.
Mm. Czemu?
Bo jesteś idiotą.
No, tylko że...
I nie, mam teraz taki dylemat, jakie dać nazwy, bo wy coraz to głupsze rzeczy robicie.
O Boże, nie. Ej, wyślij mi twój materiał, muszę z tego dźwięk wziąć.
Dźwięku nie nagrywasz, temu F P S-y. Ej, nie, to fajnie to nawet wygląda.
Jak nie słychać u ciebie?
Tak mniej więcej, jak ktoś ci będzie opadać, to to wyjdzie z tego zajebiście.
To mi wyślij twój dźwięk, bo ja muszę to skądś wziąć.
Tylko że...
No i walić to. Ja oddzielę sobie.
Co? No dobrze.
No ja.
No ale tam jest, jak ja się witam i wszystko. To znaczy, nie, bo ja bym musiał to oddzielić od filmu, bo ja was nagrywam frapsem.
Chyba że po prostu to od nowa nagram, bez jaj.
E, no to sobie pobierzesz z tego, z YouTube'a.
Ej. Ej, dobra, siema na parapa, cześć. Yy, nie ma, nie jest nagrany dźwięk, więc na razie.
A możesz tu pobrać YouTube'a downloaderem.
Dobra, waleta. To zakończę nagrywanie, czekaj, muszę to zobaczyć, jak to, co z tym jest.
Okej, no to jak chcesz. Możesz sobie to pobrać, potem przekonwertować i będzie.
No właśnie, Audacity się nie włączyła. No klikłem R, bo tam jest domyślne R i się nie zaczęło nagrywać.
Co? Okej. Ale ty przecież chyba Audacity miałeś nagrywać.
Czekaj, cicho, cicho, cicho.
Bo jesteś idiotą! Ja sobie sprawdzam to. Ja wiem, i y, to musisz ręcznie, ja też tak mam, hotkeys mi nie działa. Ej, czekaj, czy ty też słyszałeś taki dźwięk dziwny?
Bo ile to trwało, czekaj. osiemnaście minut.
Nie wiem tak szczerze, no właśnie powiedz mi, ile to trwa już.
Zaraz, czekaj. No i tak ja tego nie mam nagranego, więc to się kam...
O dobra, to mogę już kończyć, chodź się pożegnamy.
Gdzie jesteś?
No, e, jak coś, no to tam chodź tutaj.
A więc ten...
E, na dachu.
Um, ja po prostu mam jeszcze jedną ważną wiadomość. Na czacie ją napiszę.
O dobra.
Um...
Jaką? E, nie.
Siema, narpa, cześć.
Dobra, jeszcze zaraz go zabiję lawą czy czymś. E, dobra, to tyle. Cześć.